Zwycięstwo wywalczone oraz że staniemy się godnymi Was naśladowcami. Organizatorem uroczystości jest Urząd Miasta Częstochowy. Przed chwilą uczestnicy uroczystości złożyli kwiaty przy grobie Nieznanego Żołnierza w Alei Sienkiewicza i przy pomniku błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. Przy grobie Nieznanego Żołnierza przypomniano słowa księdza prałata Antoniego Szlagowskiego, które padły w katedrze Świętego Jana w 1925 roku w Warszawie podczas uroczystej mszy sprawowanej w związku z przybyciem z cmentarza Orląt Lwowskich do stolicy trumny z ciałem Nieznanego Żołnierza. Tymi słowami oddano hołd wszystkim walczącym o naszą wolność. Kim jesteś ty? Nie wiem. Gdzie dom twój rodzinny? Nie wiem. Kto twoi rodzice? Nie wiem i wiedzieć nie chcę. I wiedzieć nie będę aż do dnia sądnego. Wielkość twoja w tym, żeś nieznany. Uczestnicy uroczystości w symboliczny sposób przy pomniku błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki oddali cześć wszystkim tym, którzy prowadzili nas w drodze do niepodległości. W chwili obecnej kolumna przemieszcza się alejami Najświętszej Maryi Panny na plac Władysława Biegańskiego. Za kilka minut, a właściwie już, wchodzą na plac Biegańskiego uczestnicy uroczystości. Są wśród nich Kompania Honorowa Jednostki Wojskowej Komandosów w Lublińcu, Orkiestra Pipes and Drums, Kompanie Honorowe Klas Mundurowych Częstochowskich Szkół, Młodzieżowa Orkiestra Dęta z Konopnic, Grupa Rekonstrukcyjna Garnizon Fortecy Częstochowskiej, Drużyny Harcerskie, Poczty Sztandarowe, Miasta Częstochowy, Policji, Straży Pożarnej i innych służb mundurowych, szkół, organizacji pozarządowych oraz stowarzyszeń i organizacji kombatanckich. Orkiestra Dęta Stowarzyszenia Miasto Kultury z Wilkanowa, parlamentarzyści, przedstawiciele władz miasta i powiatu, przedstawiciele duchowieństwa, wojska, policji, Straży Pożarnej, Straży Granicznej, Straży Miejskiej i innych formacji mundurowych, przedstawiciele stowarzyszeń i instytucji miejskich oraz mieszkańców Częstochowy. Paradę prowadzą pojazdy wojskowe oraz zabytkowe osób zrzeszonych w Automobilklubie Częstochowskim oraz Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Częstochowie. Posterunek honorowy przy pomniku Józefa Piłsudskiego wystawiła jednostka wojskowa Komandosów z Lublińca, Straż Miejska w Częstochowie i Związek Harcerstwa Polskiego. Po zajęciu przez uczestników uroczystości miejsc na placu Biegańskiego rozpocznie się uroczystość upamiętniająca 106. rocznicę odzyskania.